Za nami 32. odcinek programu Love Island. Wyspa Miłości 4. Wyspiątka robiły dzisiaj wszystko, aby sprawdzić, czy ich związki mają szansę przetrwać także poza wyspą. Były rozmowy o rodzicach, trwałości małżeństw, dzieciach, a na końcu test wiedzy o partnerze. Kto ma największe szanse na miłość po programie? Love Island, Wyspa Miłości 4, odcinek 32. Co się wydarzyło w 32. odcinku Love Island? Wyspa Miłości 4 uczestnicy starali się dać z siebie więcej i jeszcze lepiej poznać swoje drugie połówki. Noc Aleksandry i Adriana w Kryjówce nastroiły wyspiarki do rozmów o związkach, planach na przyszłość, dzieciach. Pojawiły się wspomnienia z dzieciństwa o niekiedy trudnych chwilach, więc polały się łzy. Panowie we własnym gronie skupili się na rozmowach o seksie. Doszli do wniosku, że warto poczekać na odpowiedni dla obojga moment. Jurek był zdezorientowany ostatnim zachowaniem Alex, która z jednej strony zadecydowała, że będą przyjaciółmi, ale z drugiej nadal go całuje, a w nocy się przytula. Islanderzy jak zwykle stanęli na wysokości zadania i wsparli kolegę. Rozmowy rozmowami, ale przyszedł czas na egzamin, quiz wiedzy o swoim partnerze. Były pytania o imiona rodziców, znak zodiaku czy cel wymarzonej podróży swojej drugiej połówki. Odpowiedzi na tabliczkach niekiedy się różniły, ale częściej pokrywały. Wygrali Wiktor i Magda. Po gimnastyce umysłu Islanderzy poddali się testowi sprawnościowemu w stylu hawajskim i przystąpili do konkurencji pocałunek przez orzech kokosowy. Zwycięzcami zostali Aleksandra i Adrian, którzy zafundowali sobie nagrodę w postaci namiętnego pocałunku. Zobacz zdjęcia z 32. odcinka Love Island. Wyspa Miłości 4.